Zapraszamy na teledysk stworzony z naszymi najmłodszymi widzami pod tytułem Poranne Kukuryku. Wykonanie Dzieciaki 4fun.
Kukuryku! Kukuryku!
Czy noc długa, czy też krótka, rano czeka nas pobudka. Ranek już świta i kogut cię wita. Kogut cię wita.
Kukuryku! Wstajemy z 4FUN KIDS!
Kukuryku! Kukuryku! Budzę się z 4FUN KIDS.
Słońce mocno grzeje, świat do życia budzi. Kogut już w kurniku pieje kukuryku. Wstawaj, mój mały chłopczyku! Ha, ha, ha! Tak!
Jestem Kasper, mam 5 lat.
Kukuryku, kukuryku! Kukuryku, kukuryku!
Kukuryku!
Budzimy się z 4FUN KIDS! Budzimy się z 4FUN KIDS! Kukuryku! Budzimy się z 4FUN KIDS! Kukuryku! Kukuryku! I to moje poranne kukuryku to 4FUN KIDS! Kukuryku!
Budzimy się z 4FUN KIDS.
Nowy dzień to jest przygoda, a pobudka to nagroda. Kogut pieje śmiesznie skacząc. Wstawaj, śpiochu, dzień czas zacząć. Kogut się pręży i napina, pieje, kręci i wygina. Obudź się, zawołaj kukuryku!
Kukuryku! Kukuryku!
Budzimy się z 4FUN KIDS!